To się klika, to O, chyba jest, dobra. Słuchajcie, teraz kilka słów do naszych rządzących, bo to, co się dzieje w tym państwie, to jest skandal, bo to jest państwo bez prawa. I teraz powiem wam, o co chodzi, do rzeczy. Byłem właśnie w sklepie, tak? Byłem w sklepie, w monopolowym. Nieważne po co, no nieważne po co, to nie jest teraz ważne. Słuchajcie, ale teraz musimy nosić maseczki, tak? Musimy nosić maseczki przez niektórych nazywane kagańcami. No i bardzo dobrze, bo tak właśnie jest, słuchajcie. I w pewnym momencie, jak byłem w sklepie, maseczka zaczęła pipczeć. Zaczęła wydawać dziwny dźwięk i zaczęło mnie coś nagle uwierać, więc stwierdziłem, że tak nie może być, słuchajcie. Ja to muszę wam powiedzieć, muszę wam to pokazać. Ja teraz przy was rozkroję tę maseczkę i zobaczymy, co tam jeszcze. O, przepraszam, tak się po prostu zdenerwowałem, że zaraz wybuchnę. Dobrze, dobrze, to wszystko gotowe, tylko zanim zaczniemy, żeby się ręce nie trzęsły. Dobrze, teraz otwieramy to. O, zobaczcie. Bez żadnych cięć. O, teraz zobaczymy, co tam w środku się... Nie, nie wierzę w to. Słuchajcie, patrzcie, patrzcie. Nie. Karta 5G, mikrochip. Pendrive z naszymi danymi. Nie, szczepionka. O nie, bez mojej wiedzy? Słuchajcie, nie kupujcie tych maseczek! Nie kupujcie tych maseczek!
Janusz ma rację, nie kupuj jednorazowej maseczki. Jeżeli chcesz, to kup maseczkę od braci Malczyńskich. Kilka rozmiarów, bardzo fajny design, wiele naprawdę świetnych wzorów, a co najważniejsze, nie znajdziesz w niej nigdy ani chipa 5G, ani żadnej szczepionki. Wejdź w link w opisie, zamów jedną z masek i ciesz się maseczką bez żadnych niespodzianek.
Maseczek nie wolno kupywać!